Więc Dariuszu, z Polski napływa cała masa pozdrowień dla Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Cała masa Polaków nieobupiony tą propagandą jest z Ciebie dumna. Jesteś takim naszym sztandarem wojennym.
Dziękuję bardzo.
Więc bądź dumny. Do kobieta, nie daj się strzelić oczywiście.
Nie, spokojnie.
Powiedz mi coś dla zwolenników, sympatyków w Polsce.
Jestem mały w skrócie. Ja chciałbym powiedzieć, że dlatego tutaj jestem, bo naprawdę wierzę w to, co oni robią. Nie tylko ja jestem tutaj z obcokrajowców, bo są też Hiszpanie, Francuzi, jest Ameryka, dużo, dużo ludzi jest z innych krajów, i którzy wierzą w to, że nowa Rosja powinna być wolna. Ja apeluję do tych wszystkich, którzy mają trochę oleju i odwagi w głowie i którzy nie dają się ogłupić tej propagandzie, żeby po prostu, jak to się mówi, wzięli dupę w tyłek i przyjechali tutaj wspomóc, bo każda para rąk, każdy żołnierz nie musi być tylko żołnierzem. Jest dużo innych rzeczy, są biura informacyjne. I ten, i każda pomoc jest p, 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 potrzebna. Nie każdy musi być żołnierzem, nie każdy ma do tego powołanie.
Ludzie często pytają, czy znajomość języka rosyjskiego jest konieczna, aby tutaj przyjechać.
Nie, nie, ja jestem najlepszym, najlepszym przy, przykładem tego.
Nie rozumiesz, nie znasz rosyjskiego, prawda?
Nie, ja po, po prostu po angielsku, po angielsku się dogadałem łamanie tym. To nie jest żadną przeszkodą. Najważniejszym problemem jest dotarcie. Od, odradzam jechanie przez Kijów, bo wyzbędziecie się wszystkich pieniędzy przez kontrolę, przez lwowską, przepraszam, kijowską policję, żandarmerię, zabiorą wam bagaż, tak jak było w moim przypadku. Tu dopiero się mną zaopiekowano, bo zostałem bez niczego, bez telefonu, bez bagażu i bez pieniędzy. Dobrze, że mi paszport zostawili i nie zamknęli.
Tak, i oczywiście tak ukraińska armia potraktowała Polaka, czyli teoretycznie sojusznika tego banderowskiego systemu.
Ale aha, s, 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 sojusznika. Przecież paszport mam i jeszcze polski. I jako sojusznika my ich wspomagamy kocami, kamizelkami, hełmami. A oni co? Przecież ja im powiedziałem, że ja jadę do Doniecka, bo pytali się mnie, jaki cel jest mojej podróży. To powiedziałem, że jadę szukać kuzyna, który tutaj walczy, bo oni chcieli po prostu zamknąć. I tak tego byłem szczęśliwy, że trafiłem tutaj. A tutaj się wystarczy spytać się każdego żołnierza, gdzie jest biuro werbunkowe i zaopiekują się wami, dadzą nocleg, wyżywienie, wszystko, wszystko. Palenie, wszystko. Ja się tu czuję jak pączek w maśle.
Dobrze, a jeszcze jedno zawsze się pojawia pytanie. Jak traktują Rosjanie Polaków? Jak zostałeś przyjęty?
Bardzo dobrze, właśnie dlatego mówię, bardzo dobrze. To są bardzo sympatyczni ludzie. Nie wiem, może panuje jakiś taki stereotyp, ale to, to jest kłamliwe i nieprawda. I naprawdę nie wierzcie w to, że my na kogoś tu napadamy, my się tylko bronimy.
Tak, dokładnie. My to wiemy, ale jeszcze wielu ludzi w Polsce musi to zrozumieć.
Tak, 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 bo przez błędną propagandę w kraju.
Cóż, a pro, odnośnie propagandy w kraju, próbują zastraszyć i ciebie, i mnie. Myślisz, że ludzie, którzy przebyli taką drogę, są w stanie się zastraszyć na przykład Gazetą Wyborczej czy portalem Wyborczym?
Nie, nigdy w życiu, nigdy w życiu. Ja wam mówię, dobra, apeluję do, do, do rodaków głównie. Nie bójcie się tego. Jest naprawdę, jest okej, jest dobrze, zadbają o was. Trafienie tutaj nie jest trudne. Wręcz wbrew pozorom mówię, tam Litwie, Litwinów, Ukraińców się trzeba bać, a na terenie tutaj każdy się zaopiekuje wam jak, jak trzeba. I apeluję do was, kto ma odrobinę chęci i woli, to niech po prostu przyjeżdża. A co oni tam potem ta wyborcza czy T V N mi może zrobić, mogą mi za przeproszeniem, no.
No to co?
Nieważne.
Pozostaje mi tylko życzyć Ci powodzenia.
Nie, jest, jest dobrze, jest okej.
Daj nam powód do dumy. Dziękuję.
Dam, na pewno dam, nie zawiodę.
Dla Kroniki Narodowej Dawid Hudziec i Dariusz Lemański.
Dziękuję.
Co?